Nigdy więcej wojny. Pamiętajcie, to jest straszna tragedia. Nie do opisania i nie do opłakania tych, którzy nas opuszczają wtedy.
Nigdy więcej wojny. Nie chciałabym nigdy więcej wojny. Absolutnie.
Wojny to są makabryczne rzeczy, a to, co się stało, to jest w ogóle niepojęte. Po tylu latach spokoju.
Kilka dni temu skończyłam 100 lat. Urodziłam się we Lwowie. Wspominam tamte czasy, moje przyjaciółki, Ukrainki, z którymi razem chodziłam do szkoły.
Jestem oburzona, że po wielu latach spokoju Rosja potrafiła napaść na naród ukraiński.
I to jest okropne, że w czasie wojny nie walczy tylko żołnierz, ale cierpi najwięcej ludność cywilna.
Widziałam płonącą bóżnicę synagogi z ludźmi na moich oczach.
To okrucieństwo, zwłaszcza ze strony agresora, który jest wtedy strasznie wściekły, atakując, jest nieobliczalne i następują takie zdarzenia, że morduje się niewinne osoby, dzieci giną na oczach nawet tych, którzy to robią.
Od bomb, granatów i pożogi, i gorszej jeszcze w sercu trwogi, od trwogi strasznej jak konanie. Uchroń nas, Panie.